Właśnie do nas przyjechał kolejny samochód Rimora. Rimor Kilig 95 Plus. Półintegra o najbardziej klasycznym układzie wnętrza, czyli dwa łóżka pojedyncze z tyłu wzdłużne z możliwością połączenia w jedno gigantyczne łóżko elektrycznie opuszczane, plus jeszcze dodatkowe miejsce do spania na dole na miejscu stolika. 5 osób do jazdy, 5 osób, 6 osób może tym samochodem spać. Biksenonowe reflektory, to jest fajne w tym samochodzie. Doświetlanie zakrętów, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, czujnik zderzeniowy, aktywny pas ruchu, automatyczna skrzynia biegów. Naprawdę fajnie samochód jest skomponowany. Jeżeli chodzi o środek samochodu, już wejdę do środka. Drzwi z oknem, moskitiera drzwi wejściowych. No i jeżeli chodzi o środek samochodu, nie ma jeszcze założonej tapicerki na fotele przednie. Samochód dopiero co przyjechał, jeszcze go nie przygotowaliśmy tak super, ale to przyjdzie na to czas. Automatyczna skrzynia biegów, wszystkie czujniki, logo kamperka, radyjko, zestaw głośno mówiący. Jeżeli chodzi o środek samochodu, fajne okna, bo tak bardzo szybkie. Moskitiera jednym palcem, zasłonka, także sympatyczne. Jeżeli chodzi o środek, lodówka 140 litrów z jeszcze na dole pojemnikiem na napoje. Truma kombi czwóreczka, czyli gazówka. Palnik 3 sztuki, umywalka, półeczki. Elektrycznie łóżko obniżane. Ściągnijmy sobie tylko zagłówek, bo tu jest jeszcze piąte miejsce homologowane do jazdy. Zamknijmy sobie ciach. No i obniżmy sobie łóżko elektrycznie. Czyli dodatkowe miejsce do spania u góry dla dwóch osób. Na dole jeszcze możemy zrobić sobie dodatkowe miejsce, bo tu jest noga teleskopowa, czyli możemy sobie zrobić kolejne miejsce. Jeżeli chodzi o te drzwi, fajnie, bo sobie zamykamy. Możemy sobie usiąść w salonie.
I zamknąć całkowicie sypialnię. Dobra, otwieramy sypialnię. I teraz tak, co my tu mamy? Łóżko wzdłużne jedno, łóżko wzdłużne drugie. Możemy to połączyć. Wtedy mamy jedno gigantyczne łóżko. Tu mamy dwa materace. Tutaj nasuwamy sobie jeszcze część, więc będzie takie całe jedno wielkie, gigantyczne łóżko. Toaleta, klasyka. Co jest fajne, jest okno w toalecie. Z drugiej strony mamy prysznic. Prysznic pełnowymiarowy. Fajnie, bo to jest na magnesie. Możemy sobie w każdym miejscu to przypiąć lub słuchawkę sobie przypinamy w tym miejscu. Światełko też jest fajne, bo jest możliwość go ściemnienia, rozjaśnienia lub wyłączenie całkowite. Także możemy sobie zrobić taki delikatny półmrok. Także to jest też sympatyczne w tym samochodzie. Co jeszcze z takich fajnych rzeczy? Okno 40 na 40, okno drugie z tyłu, duży, duży garaż. Bardzo atrakcyjna cena tego samochodu. I tak na dobrą sprawę po zamontowaniu kilku dodatków ten samochód będzie gotowy do jazdy. Tak naprawdę co mu potrzebne do szczęścia. Markiza, duo control, podpięcie dwóch butli gazowych jednocześnie. Może jakiś telewizorek, ewentualnie klimatyzacja. I tyle. Tu mamy garaż. Tu mamy jeszcze pokrowce, takie bardzo ładne, jasne na przednie fotele, które zamontujemy później. Drabinka, żeby wejść na łóżko. No i taki duży, duży garaż. Także polecam. Właśnie przyjechał nowy samochód z automatyczną skrzynią biegów. I co jest właśnie fajne w tym samochodzie, ma skrzynię automatyczną i reflektory biksenonowe. Także pozdrawiamy.